Ej, nie wiem, o co chodzi, widzowie, co to, czemu tak dziś laguje. No, normalnie tak dzisiaj by nie lagowało. Dobra, widzowie. I tak ten. Yy, dobra. Dobra, e, nie wiem, czy to pomoże coś. Dobra. Mm, dobra, dobra, dobra. To tak. Yy, yy, set. Send. Send. No. Natural. Natural. Dobra. Uh, it's rain of taco. And Baco. And the sky. Open your mouth and close your eyes. It's rain of black nigger. Okej, już mam zdjęcie z... Kurde, ej, sorry za lagi, widzowie, so, sorry, sorry. To... No to nie moja wina, że są lagi. Nie moja, nie moja. Nie moja. No. What a laptopa. O kurde. Eee.
Nie wiem, czy to coś pomoże, czy nie. Dobra, tutaj ukośnik T P do siebie się tepnę. O. Yy, N P C create. To będzie trzy player. I, i znajdę jakiegoś gracza, co ma taki, wiecie, SpongeBoba. Taki skinek SpongeBoba. Już dwanaście osób w piku? Serio? Pozdrawiam wszystkich.
Elo.
Pozdrawiam wszystkich, widzowie.
Masz live'a już?
No. Nie, pewnie laguje mnie. Ale co tam?
Mm, zobaczę.
Sponge. Sponge Bob. Y, name M C.
No, mega laguje.
Dobra tam. <laughs> Przeżyjemy.
Nie, tego się nie da oglądać. W sensie teraz zawieszony ekran ciągle.
Co?
No, ciągle jest ten sam ekran.
Jaki?
Czat otwarty z kursorem.
Co?
No, co, co?
A, no bo ja szukałem właśnie czegoś.
Good. Mogę nagrywać, jak ci pomagam, X D.
Co?
Mogę nagrywać, jak ci pomagam.
Że możesz nagrywać.
Jak ci pomagam, Łosiu.
No wiem. Czyli chcesz nagrywać, jak mi pomagasz? Serio?
No, w sensie streamować, Bilu.
<laughs> Nie wyzywaj mnie, bo oni jeszcze to pod łapem. Eee, czemu nikt nie pisze? Bo, bo, bo nie wiem w sumie. Czekajcie, zmieniam netowi. Nie, no może jest lepiej trochę.
Mm, jesteś teraz w O B S-ie.
No, jestem w O B S-ie, bo zmieniałem internet.
Powiedział cześć, czemu nikt nie pisze? Nie wiem, czemu nikt nie pisze.
No też już. Ja też nie wiem. Nie wiem, czy nie streamować w ogóle z innej gry.
Z jakiej chcesz?
Nazywa się Boblox.
Nie, ty jesteś jakiś zjarany.
Zjarany gościu. Nie gadam z tobą.
O kurde. No bo to jest gówniany stream, to dlatego nikt nie pisze.
Przecież Paweł, odpowiedziałeś na to.
No ja odpowiadam jeszcze raz, bo może nie skumał.
<laughs> Bo nikt nie pisze.
No właśnie.
<laughs> A czek.
Właśnie, nikt nie pisze. Ej, ej, widzowie, widzowie, bo, bo to jest podobno tuf, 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 to jest podobno taf. Six, seven!
Ja szczerze nie... Y, nie chce mi się ten... Y, ci pomagać, bo ty gówno w sumie tam robisz.
Nie, nie wiem, a ty masz live'a?
Na razie nie.
No spoko.
Zawsze mogę włączyć.
A to... Nie wiem, szczerze to ja bym musiał... Dobra widzowie, ja wyłączam M C i piszemy skrypty! Skrypty widzowie. S K... O kurde. S K Editor. Dobra, dobra, dobra.
P V P Na razie nie chcę się z tego streamować.
Idziemy pisać, ukośnik. To, tak wygląda ogólnie pisanie kodu. Czemu ja mam kalkulator odpalony? Nie wiem. Macie widzowie, tak, tak się pisze ogólnie skrypty, nie? Eee... I to jest udowodnione. Tak się pisze skrypty. Oj, czarne.
Że chodzisz po spawnie?
Nie, to już skończyłem. E, teraz zmieniłem mapkę. I kurde, ej, opóźnienie jest miliardowe, stary. A czemu mam grać w takie gówno? Co to? Nie, nie, nie gram w Steal a Brainrot.
Ty chcesz nagrać Robloxa?
Co?
Czemu masz cały czarny ekran, jak masz przechwytywanie e ten ekranu?
No, nie, dałem sobie przechwytywanie aplikacji. Dobra, ee... Dobra, widzowie, mam to gdzieś. Odpalamy Steal a Brainrot. <laughs> Nie, ale Robloxa można odpalić.
Mm. Ja się nie poniżaj.
Dobra, tam nie, nie narzekaj. Mogło być gorzej.
Nie, nie mogło być, uwierz mi.
Mogło, oj, mogło, mógłbym by go...
Oj, oj, nie mogło.
Mógłbym gorsze gry odpalić, szczerze.
No to jaka gra jest gorsza od... od Steal a Brainrot, tak szczerze.
Och, ale ja nie będę grał w Steal a Brainrot.
I szczerze, Fabian Ko...
No, no to dobrze, po- powiedziałeś, że będziesz!
Nie, powiedziałem, że nie będę grał, bo to gówno. Ej, Fabian Kozi Koziołek w ogóle grasz... Napisałeś Steal a Brain... A Brainrot przez E, a to się pisze Brainrot jak już. Naucz się angielski. W angielski.
Ale wiesz, że po prostu mu się nie chciał pisać. <laughs> Nie no.
Po drugie, yy, ortografia. Po trzecie, to jest gówno.
Przed chwilą mówiłeś, żebyś sobie to po...
Nie. Dobra, dobra, dobra. Eee. <laughs> Ale gówno gierki w sumie same. Eee, jakaś O G gierka fajna, bo ja nie lubię tych nowych za bardzo. Że grałem w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, to inna sprawa, bo to jest... Mi się podoba. Ja lubię. <laughs> Ty! Ten! Survival Dangerous! Ja! Dobra, gramy, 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 gramy. Natural Disasters. I'm ready. Możecie próbować do mnie dołączyć. X D. Gdzie jest mapa? Gdzie jest mapa? Gdzie jest mapa?
A nagrywamy z randomowej gierki jakiejś nowej.
Yy, gdzie? Czego?
Nie no.
W Robloxie?
Żartuję, idioto. Czemu są czarne ja pierdolę.
Ty, da się spać! Od kiedy? A nie, w sumie zawsze to było to nie.
Też, że jakby coś są czarne.
Tak, wiem. No chociaż mam łapkę w górę.
Co?
Mam łapkę w górę, chociaż trzy.
trzy zero.
No pięć, trzy łapki w górę. Dobra, ja nie wiem, widzowie, co tu się dzieje się. Ale na pewno nie dzieje się to, że się dzieje się. O nie, ja mogę mieć czat głosowy. Nie, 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 ja nie odpalę. Yy.
Myśl, streamuj z tego, nie jest cały czarny ekran.
Dobra, macie ekran cały, bo coś, coś się buguje. O kurde. Ja nie wiem, komputer mi się...
No i robimy streama z Manhunta. <laughs>
Możemy, możemy, możemy. A później z tego odcinek. Ej, dobra, nie wiem, komputer mi się zaciął, widzowie.
Jakby co, tytuł początkowy to był, że tworzę, tworzysz serwer.
Czekaj, bo jakieś dziwne dźwięki słyszę. O, o, działa, widzowie. <laughs> Roblox mi laguje, widzowie. Czemu wy macie tak gównianą jakość streama? Ej, co? Dobra.